Kochani, przed nami dzień siódmy i ja dzień siódmy chciałam zacząć y, niekonsekwentnie. Dam radę, ale może nie będzie to rada rodzicielska, tylko będzie to rada sanatoryjna. Weźcie dla swoich dzieci materiały do pracy. I nie ma to do końca znaczenia, że na przykład wasze dziecko nie ma jeszcze skończonych sześciu lat, jak tutaj zapewniają, że trzeba mieć skończone sześć lat, żeby dziecko brało udział w zajęciach edukacyjnych, bo słuchajcie, dzisiaj się okazało, że moje dziecko, które ma lat pięć, no ale z, jakby z wielką ochotą rozwiązuje zadania również dla sześciula, sześciolatków, dla zerówkowiczów, już tam powoli się uczy, wiecie, pisać, czytać. To jest w ogóle bardzo śmieszne, bo na przykład jesteśmy tutaj na basenie i ona nagle czyta: uwaga, rodzice, no rodzice to trochę jest większy pro- problem, bo jest to D Z I, odpowiadają a, za swoje dzieci. Ona sobie nagle przypomina, że, że ona już, już słyszała tą formułkę, że rodzice odpowiadają za swoje dzieci i to jest nawet niezłe, żeby przy tych różnych okazjach uczyć dziecko czytać. Tak? To znaczy na przykład y, dziecko czyta uwaga, ślisko. I ja nie wiem, na czym to polega, to jest chyba jakaś magia tych, tych napisów na tych różnych ostrzeżeniach, że jeżeli wy dziecku po, powiecie, ej, nie biegaj, to dziecko w ogóle się zachowuje, jakby tego nie usłyszało. Znaczy, nie wiem, jeżeli mm, na przykład jesteście, przyjechaliście z Afryki, nie wiem, czy tutaj przyjeżdżają osoby z Afryki, no to słyszałam, że Afrykańczycy w ogóle swoje dzieci wychowują tak, że, że oni w ogóle, nie wiem, potrafią zagwizdać i to dziecko w ogóle na komendę jest przy nich, bo oni są tak nauczeni, żeby to dziecko, wiecie, no nie zostało zaatakowane przez, przez jakieś dzikie zwierzę albo albo no przez kogokolwiek, no po prostu te dzieci są tak wychowywane, że one się jak tip-top, no po prostu w zegarku słuchają rodzica. I nawet słyszałam, że, że kiedyś taki Afrykańczyk powiedział do takiego Europejczyka, że widzisz, twoje dziecko się ciebie nie słucha i twoje dziecko by już nie żyło, bo, bo twoje dziecko jest wychowywane bez konsekwencji, tak? No więc no, ja niestety y, nie mam takich metod jak, jak rodzice Afrykańczycy i, i ja nie potrafię wymóc takiej natychmiastowej reakcji, więc niestety ja na przykład wołam y, nie biegaj, bo tu jest mokro i dopiero jak, nie wiem, no Hela się wywali trzeci raz, to, to zaczyna to kojarzyć, że, że lepiej nie biegać, bo, bo można się wywalić. No więc też to jest oczywiście metoda. Jest to tak zwana konsekwencja naturalna. Można dziecku pozwolić się wywalić na, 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 te, na tej mokrej posadzce, no ale z tym akurat trzeba uważać, nie? Bo chyba no, nie chcielibyśmy jechać w sanatorium z dzieckiem do, do szpitala. Raczej jesteśmy tutaj po to, żeby się regenerować, tak? Więc wracając do tematu, od którego odeszłam, <laughs> jak zwykle, czyli do tematu prac na zajęcia edukacyjne, poproście w przedszkolu o kartę prac. I na przykład, no nie wiem, jeżeli wasze dziecko ma cztery lata, to może faktycznie za wcześnie, ale już taki pięciolatek, no to przecież może dostać te, te karty, karty pracy z tego zestawu, nie wiem, u nas jest, to się nazywa plac zabaw.
I, i pani nawet rok temu, nie, pół roku temu, ale w poprzednim roku szkolnym pokserowała Klarze właśnie te, te rzeczy, czy tam powyrywała z tego zeszytu. One są chyba takie do, do wyrywania i ona miała tutaj pracę do, do robienia, tylko że ja z nią niestety tego nie robiłam, a nie wiedziałam, że ona może robić to na, na tych zajęciach. A tutaj nawet była taka sytuacja, że całe rodzeństwo, bo to akurat jest trójeczka, no to poszło, nie przepraszam, bez tej najmłodszej, ale dwójka rodzeństwa poszła na te zajęcia, dziewczynka siedem lat, a, a chłopiec w ogóle cztery latka. I no i tam panie przyjęły. Nie wiem, podobno był trochę potem jakiś miszmasz, bo w ogóle za dużo tych dzieci przyszło. Przyszła trzydziestka, miała być, nie wiem, jakaś dziesiątka, więc panie powiedziały, że już następnym razem będą bardziej przestrzegały to, no ale ja myślę, że jeśli wasze dziecko ma tak, nie wiem, no już pięć i pół roku i przyjdzie z tymi kartami pracy, no to chyba naprawdę nie będzie problemu. No to jest zawsze jakaś atrakcja, tak? Do czterdzieści pięć minut porozwiązywania e, pewnego rodzaju zadań, ale nawet jeżeli no nie będzie miejsca dla tych młodszych dzieci na, na tych zajęciach, to można na przykład wziąć takie karty pracy, serdecznie to polecam, e, na przykład na magnetostymulację, czyli na, na tą leżankę, na, na ten zabieg leżenia, którego moje dziewczyny na początku nie, nie bardzo lubiły, ale potem jak zaczęłyśmy brać tę kartę pracy i ja zaczęłam Klarze dawać zadania, na przykład Helence w międzyczasie przeczytałam Kopciuszka, to one jakoś te dziesięć minut są w stanie wyleżeć na, na tej leżance. A swoją drogą bardzo to jest taka sympatyczna, fajna pani, która włącza na tą magnetostymulację i od niej się dowiedziałam też jeszcze parę jakichś takich fajnych rzeczy a propos, a propos zatok zatkanych u dziecka. I co ciekawe, bo na przykład mój pediatra w Warszawie to jakoś, no nie wiem, mówi, a to może ma jakąś alergię. I w zasadzie ja nie mam żadnego rozwiązania na to, że moje dziecko ma non-stop zatkane y, zatoki i w ogóle, nie wiem, wypluwa z siebie jakieś tony jakiegoś śluzu. Y, I ta pani mi nagle powiedziała, że ja mogę czymś tam w ogóle smarować to dziecko na noc, właśnie te, te miejsca, gdzie, gdzie są te zatoki i że, i że to powinno jakoś pomagać. Więc pierwszy raz dostałam tutaj taką radę. Chodzę regularnie do pediatry i nie wiem, jakiejś takiej rady nie dostałam do tej pory. A co ciekawe, jeszcze powiedziała mi, tutaj jest taka pani pediatra, w ogóle ta pani pediatra, ona zazwyczaj prowadzi ten pierwszy wykład. Słuchajcie, to jest taka dama, że no naprawdę ja, no ja takiej pediatry jeszcze nie widziałam. Ona, ona ma taką klasę w sobie, ona, ona jest w ogóle jak, nie wiem, jak, jak Lady D, naprawdę. Wchodzi i to jest tak, że, że jest jak makiem zasiał, jest po prostu cisza. I jak ja poszłam z dwójką moich rozszalałych dzieci do niej, bo była taka sytuacja, o rany, w ogóle słuchajcie tutaj lekarzy, bo na przykład jeżeli macie taki problem, że dziecko ma zatkane zatoki i, a, i zaczynacie zagadywać tego lekarza na wizycie kontrolnej, na której właśnie my byłyśmy, na zasadzie, o panie doktorze, a może zmienimy jakiś zabieg z tych normalnych inhalacji na jakieś takie specjalne na, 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 na oczyszczanie tych zatok i on wam wpisze tą inhalację AMSA, AMSA czy ASMA? AMSA.
I powie tak niewyraźnie, a ona da sobie zrobić tę inhalację? I ty mówisz, nie no jasne, da, no już przecież jest, jest mądra, ma, ma pięć i pół roku. I słuchajcie, okazuje się następnego dnia, że, yy, że wasze dziecko w ogóle, no niestety nie, nie, nie chce tej inhalacji. Tak? I, i że włożenie jeszcze rurek do nosa dziecku jest, jest jakoś do przejścia, ale już połknięcie wody, która w pewnym momencie się z tego wydziela i to dziecko musi przełknąć. No niestety, jeżeli dziecko tego nie robi, to w ogóle grozi zapaleniem ucha. Tak więc słuchajcie, ja no nie polecam tego zabiegu dla dzieci, które mają, nie wiem, mniej niż na przykład, no nie wiem, sześć lat może już, ale to zależy wszystko od dziecka, bo jeżeli jakieś dziecko ma na przykład problemy w ogóle z sensoryką, wszystko go e, drapie i, i, i no, tak jak moją starszą córkę, i ona w ogóle jakieś takie czuciowe, ma różne problemy, no to jak mu walniecie taką w ogóle inhalację, to no naprawdę to dziecko woli, nie wiem, nie zjeść tego dnia żadnego cukierka niż, no i żadnym cukierkiem go w ogóle nie przekupicie, żeby, żeby zrobić tę inhalację. Bo ja naprawdę próbowałam, ja nawet jej gofrę obiecałam, którego tutaj nie zjadłyśmy ani razu, no ale niestety no nie, nie pomogło, więc musieliśmy ponownie pójść do pediatry i prosić ponownie o zmianę o zmianę zabiegu, <laughs> czyli wrócenie do tego, co było na początku. I się, słuchajcie, zrobił Saigon, bo ja na tej karcie miałam dwójkę dzieci wpisanych na te same godziny. Tak, czyli że szłyśmy na jeden zabieg, no chwilka przerwy, wtedy zazwyczaj szłyśmy myć zęby, bo te zabiegi są po śniadaniu, wracałyśmy potem drugi zabieg, a następnie gimnastyka, no i spacerek. I tak było dosyć spokojnie. A teraz słuchajcie, ja mam taki miszmasz, ja mam tu o tej godzinie, tu o tamtej godzinie, ale muszę przyznać i tutaj yy, też wielkie <laughs> podziękowania dla całego personelu, że no nikt się mnie o to nie czepia, że ja przychodzę z dziećmi na jedną godzinę. No bo jeżeli jedno jest na dziewiątą dwadzieścia, drugą na jedenastą, no to naprawdę trudno by mi było z jednym siedzieć na korytarzu, potem tutaj wracać do pokoju i potem znowu iść, tak więc no idę troszeczkę na łatwiznę i, i na przykład wchodzimy na ten zabieg na jedenastą, trochę później. W ogóle ja polecam być na tych zabiegach trochę później, bo nagle nie ma takich kory- korytarzowych kolejek, tak? Ja nie wiem, jak to jest, czy wszyscy po prostu przychodzą na tą godzinę, która im pasuje i chcą być tutaj tuż po śniadaniu i w ogóle iść potem na ten spacer i już się nie zajmować tymi wszystkimi inhalacjami i innymi zabiegami, ale rano to jest naprawdę jakiś Saigon, to znaczy wtedy można oczywiście poznać najwięcej osób na tym korytarzu i sobie przy okazji pogadać, dowiedzieć się, kto się czym zajmuje. No o, ja na przykład dzisiaj y, poznałam taką panią, która w ogóle się zajmuje y, sensoryką i, i to było jak objawienie, bo wreszcie mogę z nią porozmawiać o różnych y, problemach właśnie związanych y, z moim dzieckiem, znaczy no oczywiście problemach do rozwiązania, bo no wiecie, jak to jest z tym, z tym badaniem, y, jeśli chodzi o tą nadwrażliwość sensoryczną, to się zapisujesz po prostu w, Jeżeli chcesz państwowo i czekasz na to rok. I do mnie właśnie zadzwonili, jak tutaj byłam chyba trzeciego dnia w tym sanatorium, że mają dla mnie miejsce. No ja mówię, że niestety no nie, nie przyjadę, bo, bo jesteśmy w Dąbkach. Aha, aha, no dobrze, to dzwonimy do pani. To słuchajcie, niemalże jak, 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 jak dzwonienie do, do jakichś tam dyrektorów teatru, nie? Chcesz się umówić na rozmowę? I oni mówią, dobrze, dobrze, to niech pani prześle C V i tam oddzwonimy do pani. I słuchajcie, czy oni odzwaniają? No nie, no chyba, że kogoś znasz. I ja nie wiem, ale chyba u lekarzy czasami jest podobnie, bo no wiadomo, no wszyscy słysz, słyszą takie historie, kiedy, kiedy, no kiedy zna się jakiegoś lekarza i tam wiecie, no zawsze wtedy miejsce się znajdzie, nie? I tak samo jest z tymi z umawianiem się do dyrektorów teatru, nie? Że, że generalnie no to nikogo nie szukają i, i nikogo nie potrzebują, ale jeżeli kogoś znasz, to zawsze ten moment na chociaż na tą rozmowę się znajdzie. Chociaż, chociaż oczywiście też nie zawsze, nie? Jeżeli ktoś wam nie chce zawracać po prostu głowy z byle powodu, on też was na taką rozmowę nie będzie zapraszał. No i e, niestety z N F Z-em jest, jest czasami podobnie, ale tutaj znowu podkreślę, że jeśli... A czy ja o tym mówiłam? Nie, w ogóle nie mówiłam o tym. Boże, nie mówiłam o tym, co jest najważniejsze, ale to podkreślę to teraz, że y, jeśli chodzi o, o ten wyjazd w ogóle do sanatorium, to można jechać z dzieckiem nawet dwa razy do roku. I to, co jest napisane, że w takim liście, który dostajecie, że okres oczekiwania to jest około pięć miesięcy, to, to, to jest prawda. Z tym, że można zrobić coś takiego, że na początku z góry już piszecie, o jaki prosicie termin i tak na przykład zrobiła moja znajoma, bo ma starszego syna i on tam już od marca nie będzie się łapał do kategorii wiekowej, bo to jest chyba, nie wiem, do ósmego roku życia i już będzie kończył osiem lat i, i nie będzie mógł jeździć z N F Z-u. Więc ona poprosiła, żeby to było przed jego urodzinami i oni to i załatwili. No więc naprawdę czasami, czasami może być miło i, i, i może być uprzejmie. E, tak, więc y, wracając do tematu y, kart zadaniowych y, dla dzieci, to warto je mieć na każdą okazję. Jak widzicie, można je rozwiązywać w kolejkach, można je nawet rozwiązywać y, podczas zabiegów. Y, I, i, i jest może też to no, jakaś taka miła forma spędzania czasu, bo ja czasami tak sobie myślę, że nie wiem, że moje dziecko to chyba w ogóle woli być z tymi paniami z przedszkola, bo one nie muszą w trakcie zabaw z nim na przykład sprzątać jeszcze i gotować i naprawdę są całe dla niego. I to dziecko z nimi robi najprzyjemniejsze rzeczy, czyli na przykład rozwiązuje zadania. I w ogóle te panie to są gdzieś u niego na piedestale w tej hierarchii wartości, bo one potrafią z nim usiąść, rzucić wszystko i, i zacząć rozwiązywać te zadania. To znaczy są oczywiście podobno mamy, które, które robią takie rzeczy regularnie. Często są to też mamy, które mają jedno dziecko i na przykład moja taka znajoma kiedyś mówi do mnie, że no ona to codziennie, codziennie ze swoim dzieckiem tam maluje jakieś konie czy wycina i w ogóle ja myślałam, że, że ona żartuje, że wraca z pracy i ona na przykład wszystko rzuca, nic tam już nie robi, tylko z tym dzieckiem wycina i, i rysuje konie. I ja mówię, no, no jasne, no ja też tak robię. I słuchajcie, ona nie żartowała, ona naprawdę robi to codziennie, więc Więc może tak po prostu trzeba. Może trzeba czasami rzucić to wszystko i, yy, i sobie przypomnieć, że jak byłam w tym sanatorium, to miałam ten czas na to, żeby rozwiązywać z moim dzieckiem quizy albo jakieś zadania. No bo słuchajcie, jak wy tego nie zrobicie, to po prostu zrobi to ktoś inny. Zrobi to ciocia, yy, zrobi to yy, pani opiekunka, yy, zrobi to babcia. No a, a co, jeżeli, jeżeli wy się staniecie tylko taką, wiecie, panią od gotowania i sprzątania? No nie fajnie, no bo nie będzie relacji, no chyba że to dziecko wciągacie jakoś w te swoje prace, tak? Bo to też jest możliwe, że, że razem na przykład staracie się sprzątać. Ja znam takich rodziców, to właśnie też oczywiście są pomysły rodziców wielodzietnych, że oni mówią, że oni na przykład nastawiają taki no stoper po prostu, na przykład mamy sześćdziesiąt sekund i jest konkurs, kto najszybciej tutaj pozbiera ileś rzeczy i oni, słuchajcie, razem wtedy szybko sprzątają, no a że na przykład ich jest dziesiątka, no to oni robią naprawdę w błyskawicznym tempie, no więc jeśli chodzi o te różne, że tak powiem, obowiązki domowe, to je można również przetworzyć na, na zabawę. No właśnie, na zabawę. A jak wyjeżdżałam, to znajoma, która już była chyba tutaj z trzy razy, powiedziała mi, że życzy mi dobrej zabawy z dziećmi. No co ja odparłam, aha, dobra, jasne. Ona mówi, no tak, no bo tutaj nie musisz gotować, sprzątać, przynajmniej można się zająć zabawą z własnym dzieckiem. Więc słuchajcie, dzisiejszy odcinek poświęcam właśnie temu uświadomieniu sobie, że ten czas sanatoryjny możecie rozpatrywać nie tylko w kategoriach y, zabiegów, jakby, y, poprawienia stanu zdrowia waszego dziecka, ale możecie również wykorzystać ten czas jako czas na poprawienie na przykład relacji emocjonalnej ze swoim dzieckiem, bo tutaj nagle jest czas na to, żeby schylić się do tego dziecka, żeby ukucnąć z nim chwilę, żeby z nim pogadać. No ja tutaj miałam taki, taki wieczór w ogóle przełomowy, za dużo nie będę o tym opowiadać, ale Ale miałam bardzo długą rozmowę z moją starszą córką. Taką długą rozmowę, na którą chyba normalnie bym sobie nie, nie pozwoliła w jakimś tym systemie pracy, aczkolwiek nie mam, wiecie, takiej pracy, nie wiem, ósma, szesnasta. Też mam te godziny nieregularne, jakoś to sobie dopasowuję. Ale, no, ale jak jesteście na miejscu w swoim mieście rodzinnym, no to wiadomo, że ten dom zawsze czeka na to, aż, go, aż ktoś go posprząta, albo nie wiem, musicie zrobić poprzedniego dnia obiad na następny dzień i, i naprawdę już wolicie iść spać, niż jeszcze gadać do nocy z tym dzieckiem. A ja tutaj taki jeden wieczór naprawdę na to poświęciłam. I nie wiem, i rozmawiałyśmy chyba z godzinę. I naprawdę się poprawiło po tej rozmowie. No więc słuchajcie, nasze dzieci naprawdę rozumieją i widzą więcej, niż nam się wydaje. I też jeżeli wy się staracie i, i, i staracie się nawiązać z tym dzieckiem relację i w ogóle traktujecie go serio, to to dziecko y, naprawdę to odczuje. I y, no, ja, ja to zaczynam też odczuwać, że, że tak po prostu trzeba i ja mam wielką nadzieję, że to będzie dla nas tutaj taka terapia nie tylko zdrowotna, ale właśnie i, i taka emocjonalna, jeśli chodzi o te relacje i że ja wrócę do tej Warszawy i ja sobie tak, tak wezmę z tego, z tych też różnych doświadczeń, z tymi rodzicami, z którymi rozmawiam, z tych moich obserwacji. Um, No bo są też tacy rodzice, którzy, którzy cały czas, że tak powiem, świecą przykładem. <laughs> Naprawdę są takie osoby, a tego się nie da oszukać w sanatorium, bo wy tutaj się widzicie w różnych sytuacjach i, i, i widzicie to, jak, jak te różne osoby reagują na, na te dziwne, no nieraz umówmy się, zachowania swojego dziecka, ale jest to też pocieszające, bo patrzycie na to wszystko i sobie zdajecie sprawę, że ej, no u mnie nie jest tak najgorzej, no u niej jest najgorzej, a u mnie nie, nie, żartuję. No po prostu, że, że dzieci są, no są podobne, nie? I, i naprawdę to jest ciekawe, że jak, jak patrzymy na, na, na inne dzieci, to w ogóle zazwyczaj jest tak, że nas to mniej dotyka. No dobra, tam dziecko, nie wiem, włazi na stół albo, albo nie wiem, dotyka łapkami wszystko, co jest na tym bufecie, bo tam w ogóle nie, nie może być tak, że dziecko podchodzi i sobie wybiera, nie wiem, ogórka na przykład albo marchewkę, tylko to rodzic ma nakładać. No, myślicie, że, że tak się dzieje? No nie, no te dzieciaki naprawdę sobie <laughs> same to wszystko nakładają. A, nic nie powiedziałam, nic nie powiedziałam, nie, oczywiście nic, nic nie zdradziłam, ale no regularnie przychodzi ktoś z kuchni i ogłasza i mówi, że, że dzieci nie mogą podchodzić i tego wszystkiego brać. No więc słuchajcie, wniosek na dziś jest taki, Boże, jakie to banalne, ale dzieci to są dzieci i, i musimy im dać szansę yy, na to, żeby chwilę tym dzieckiem pobyły i, i też sobie przypomnijmy, że my też kiedyś byliśmy dziećmi i też nas wkurzało, że na przykład nie mogliśmy yy, zrobić czegoś, co uważaliśmy, że, że, że już jesteśmy w stanie, ale na przykład te zadania, o których wspominałam, yy, dają taką szansę na to, że wy przez tą chwilę jesteście też z tym dzieckiem jakby na równi, tak? I razem próbujecie rozwiązać to zadanie. Więc też się nie starajcie tutaj, nie wiem, ani zaimponować wiedzą, ani jakimś doświadczeniem, tylko pomóżcie temu dziecku. I w ogóle mu pomagajcie tutaj w różnych rzeczach, bo ono będzie potrzebowało waszego wsparcia. I na tych, nie wiem, może jeżeli jakieś dziecko jest w stanie na inhalacjach AMSA, yy, których się boi, albo, mm, albo w ogóle no już naprawdę będzie zmęczone tym spacerze i trzeba będzie jej chwilę ponieść. I ja tak miałam z Helenką na przykład, że ona już y, naprawdę była zmęczona. Ja czasami nie potrafię odróżnić, czy ona mi tutaj marudzi, czy jest naprawdę zmęczona. Ja już taka no zdenerwowana, ale wzięłam ją na te ręce i słuchajcie, i wiecie, co ona powiedziała? I ona powiedziała, o, dziękuję. I mi wtedy serce się rozmiękło zupełnie. I sobie pomyślałam, że ja nie mam takich krótkich nóżek i, i takiego małego serduszka. Ja naprawdę nie wiem, co to dziecko przeżywa, jak my tutaj, nie wiem, chodzimy te prawie dziesięć kilometrów dziennie, bo ja mam taki zegarek, nie? Taki, teraz modne są takie zegarki, co liczą kroki. Kasiu, dziękuję Ci za ten zegarek. <laughs> Dostałam na trzydzieste urodziny. I to jest takie pocieszające na koniec dnia, że na przykład patrzysz, że przeszłyśmy jedenaście przecinek osiem kilometra. No i nie mówię, że ja wszędzie ciągam ze sobą dzieci, prawda, w każde miejsce. Na przykład dzisiaj pomógł mi znajomy, bo został chwilkę z dziećmi, ja poszłam na pocztę kupić kartkę, kartki, które następnie uzupełniałyśmy. No ale to dziecko, no jednak sporo tutaj wykonuje tego wysiłku. I wysiłkiem dla niego są nie tylko Te zabiegi i, i spacery, ale w ogóle to wszystko jest wysiłek, wiecie, też taki emocjonalny, bo on tutaj spotyka się z różnymi dziećmi, których zupełnie nie zna, spotyka się z, no, też z jakąś taką nową zupełnie rzeczywistością i, i, i to wszystko też jest dla niego trudne, nie? Bo na przykład jakieś dziecko zobaczy, że no nie wiem, że twoja córka na przykład nie założyła spódniczki, jest w rajstopach, no bo po prostu zeszła w tych rajstopach samych na, na kolację i, i nie wiem, zaczynają się wyśmiewać z niego. No i moja córka na przykład to bardzo przeżywa już parę dni, że dzieci się tak z niej wyśmiewały. No i trzeba dziecku jakoś pomóc to zrozumieć. I bardzo dobrze, że tak się dzieje, bo w życiu też tak nie będzie łatwo. I, i, i ten, i co, i nie jest tak, że na przykład inni y, czasem się z nas wyśmiewają albo, y, albo nas lekceważą. No oczywiście, słuchajcie, zdarza się tak, no wszędzie. Wszędzie, więc to jest taka, no, taka niezła szkoła życia. I to jest niezłe, że wy przy tym wszystkim jesteście. To nie jest tak, że zostawiacie dziecko na pięć godzin, na przykład tak jak w przedszkolu, tylko wy tutaj towarzyszycie. Więc to jest też taki challenge dla was, jako, jako dla rodzica. Czy, czy dobrym rodzicem jestem? <laughs> Słuchajcie, z tą refleksją zostawiam was na dzisiejszy wieczór i do zobaczenia już w następnym odcinku. Pa!